Cześć, nazywam się Błażej Kasprzak i zaraz pokażę Wam, jak dopalam GPF w samochodzie żony. Rzecz, o której chciałem powiedzieć, to, że jestem troszeczkę rozczarowany ze względu na to, że mimo że auto nam się bardzo podoba, fajnie jeździ w trasie, prowadzi się naprawdę sprężyście, jest cicha, na czym mi bardzo zależało, aż jestem zaskoczony, jak ciche jest to auto w trasie. To jednak kupowaliśmy je z pełną świadomością tego, że będzie użytkowane w mieście. Żona robi krótkie dystanse. Ja wiedziałem, że to się pewnie raz na jakiś czas będzie zapalać, ale nie miałem świadomości, że dopalenie tego GPF-u będzie tak problematyczne, że rzeczywiście musiałem znaleźć sposób, żeby nie jechać do tego serwisu i żeby oni nie dopalali mi tego manualnie, bo to jest strata pieniędzy i strata czasu. Tak więc auto jest rozgrzane, będziemy tam sobie ten samochód, gdy wyjedziemy na trasę, dopalać i pokażę Wam po drodze, jak to wygląda technicznie. Więc już wyjechaliśmy sobie na drogę ekspresową, wykonujemy procedurę. Ja wytłumaczę historię, dlaczego ja to robię teraz w taki sposób, a nie w inny. Więc pierwszy raz ta kontrolka zapaliła się nam po jakichś 800 kilometrach. Więc po 800 kilometrach, no jeszcze auto było na dotarcie, nie chciałem tutaj dziwnych manewrów wykonywać. Pojechałem po pierwszej zmianie oleju, to znaczy po 1500 kilometrów, pojechałem sobie na trasę i jechałem z prędkością obrotową około 4000 obrotów na czwartym biegu przez dłuższy czas i nie byłem w stanie tego wypalić tak, żeby mi to zgasło. No i gdzieś szperając w internecie doszedłem do wiadomości, w których okazało się, że dopalanie tego GPF-a nie polega na zwiększaniu temperatury w silniku, tylko chodzi o dopalenie, o zwiększenie temperatury w układzie wydechowym. A kiedy to się dzieje? Dzieje to się wtedy, kiedy przyspieszamy i zwalniamy na zmianę. Czyli przyspieszamy do około, tak jak tutaj, do okolic 4000 obrotów. Przepraszam. Do około 4000 obrotów i odpuszczamy gaz na 5 sekund. To jest taka metoda żabich skoków. Raz, dwa, tutaj zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpuszczamy. No już się zawracam, procedura przebiegła pomyślnie. I to zgasło już jakieś 5 km temu, czyli zrobiliśmy 40 km, z czego procedury wypalania było 28. Zrobiliśmy to dosyć sprawnie, skacząc sobie do tej prędkości obrotowej 4000 obrotów.
Spalanie tam gdzieś skoczyło do 10 z groszem. Teraz musimy wrócić do domu, więc mamy 45 km, odległość jest równa, więc zrobimy jakieś 90 km tylko i wyłącznie po to, żeby ten GPF mógł się dopalić. Co troszeczkę tutaj nam zmusza nas do pomyślenia o tym, gdzie ta ekologia dąży. Ze względu na to, że tak, po pierwsze, my musimy zużyć paliwo, żeby dopalić stare paliwo. Jakby no tutaj ta ekonomia się totalnie nie zgadza. A druga sprawa i moim zdaniem dużo bardziej zła, to to, że my ryzykujemy swoje życie, zdrowie, jadąc na trasę i wykonując jakieś dziwne manewry, bo rzeczywiście możemy całą procedurę wykonać w warsztacie i płacić ileś tam 200-300 zł, nie wiem ile oni za to biorą, prawda? Jedziemy i oni pałują to auto, które stoi sobie na parkingu, prawda? I za pieniążki dopalają nam ten GPF, prawda? Ale jak mówiłem, ja kupowałem z premedytacją auto benzynowe po to, żeby móc nim jeździć w mieście. Z auta jesteśmy w ogóle super zadowoleni, w trasie się spisuje ekstra, jest ciche. Za tą kasę to było naprawdę dobry ruch, ale ten GPF i to dopalanie GPF-u jest co najmniej irytujące. Nawet jak ta kontrolka się zapali, czuć, że to auto troszeczkę inaczej pracuje, że coś tam bulgocze, że tam delikatnie ten silnik próbuje sobie poradzić, pewnie składem mieszanki, z tym dopaleniem niestety sobie nie radzi. No i potrzeba większej ingerencji kierującego. Ja osobiście nie wyobrażam sobie mojej żony, która jedzie na trasę i do prędkości obrotowych 4000 na czwartym biegu, czyli jakichś 120-130, zwiększa cały czas prędkość, wykonując dziwne manewry, które są po prostu niebezpieczne. I zastanówmy się, czy no nawet Kia Polska, czy oni nie są w stanie zmienić troszeczkę tego oprogramowania. Ja z miejsca mówię, że jeżeli ja po gwarancji, po okresie gwarancyjnym będę miał możliwość tego usunięcia, to od razu to robię. Druga sprawa. To sama instytucja gwarancji w Kia Polska, gdzie no jak się dobrze wczytasz w te warunki gwarancyjne i ta Kia ma gwarancji na 150 tysięcy albo 7 lat. Super, tylko wczytaj się w te warunki i wtedy odkrywasz nagle, że tak. Okej, 150 tysięcy tylko. Pierwszego roku ty musisz zrobić do 10 tysięcy, drugiego do 20, Trzeciego do 30, czwartego do 40, piątego do 50, czwartego super, przepraszam, szóstego możesz zrobić do 100 tysięcy i siódmego ekstra te 150 tysięcy, więc ostatnie 2 lata po 50 tysięcy. Natomiast moja żona, jak zrobiła sobie 13 tysięcy pierwszego roku, no już wyskoczyła z tego normalnej procedury gwarancyjnej na tą trzyletnią, więc no auto będzie miało tak na dobrą sprawę po 3 latach maks 45 tysięcy, ja bym stawiał, że około 40 tysięcy i nie będzie miał gwarancji. No to już pal licho, powiedzmy, że tam jakby strasznie nie jestem o to zły. No, bardziej irytuje mnie rzeczywiście ta sytuacja z tym dopalaniem GPF-u, ponieważ jest to moim zdaniem generowanie niepotrzebnego niebezpieczeństwa na drogach. Ja nie wierzę, że teraz ludzie ruszą i nagle zaczną wszyscy wypalać GPF-y w autoryzowanych serwisach. Tyle moich przemyśleń i serdecznie pozdrawiam.